A jak ja wyglądam?
Wyglądasz trochę jak alternatywka.
Nie, co do Sigmy! Graliście kiedyś w Elden Ringa? To to jest to samo! To jest jak Berek!
Kochani, kochani, nie, stójcie, stójcie, nie klikajcie tego guzika, nie, nie, grałem już w te gry.
Nie! To ja już grałem w te gry, nie ufajcie mu!
Grałem w te gry.
Musimy stąd uciec! Chcecie wszyscy przeżyć! Nie klikajcie w ten guzik!
I guess we unforgettable, Dizzy Dukes, bikinis on top. Czy dasz radę kochać, mimo że ja nie umiem już tam bez ciebie stać. Wyszedłem sam, zabrałem dwie, wychodzimy we troje do LG.
Ty wiesz, jak gram Yasuo na topie, nie?
No to się zabij.
7 do 0.
No kurwa, Emi. No Jezu, przecież kliknąłem to jebane. On mi jeszcze znak zapytania dał. O ty szumat. No, sfleszowałem w to, ja jakim jestem bananem jednak. No zobaczmy, co sobie Oliwia. No badamy jej to serduszko pod tą relacją, ale to pewnie znowu się puszcza z kimś. Ta co to jakiś... To wygląda jak kurwa, jakaś stara baba. To ja się dam serduszko. Na kotka się mówi, tak? O Boże, sorry, sorry, nic nie mówiłeś.
Czemu ja przegrałem?
Ale ktoś też przegrał, zobacz, Rich Boy. <laughs> Ale jesteście chujowi. Ale ma oczka słodkie, nie jest taki zły jednak, ale furas to w końcu, to idę stąd. Jebana szmata, no przecież co to za RNG jest jakieś? Nie dość, że Zig rzuca bomby, to jeszcze tamten ich w tym, ja powiem piórkolocie, ale to chyba nie takie coś.
Nie, przestań, przestań.
Uuu, what a sigma. Ale ty uprawiasz mewing? Ale masz giat, człowieku. Zobacz na twoją pozę, jaki masz giacik z tyłu.
Powiedz coś, powiedz jakieś trzy słowa, które chciałeś przekazać telekomunikatorom.
A, Ogólnie walę konia codziennie i robię loda kolegom.
Ja jak będę miał dziecko, to ja po prostu wykorzystam dziecko do... To wypinajcie dupę, poproszę. Czekam na was nagi w łóżku. Ja w tej nocy siura widzę. Ja dosłownie chuja widzę.
Aż taki duży jest?
Potrzebuję krów. Gdzie są krowy? I dawaj zapłodnić jak coś.
Ja kiedy mężczyźni są wszyscy gejami, ale ja bym tak wypucowała kobietę.
Bym nawet fanboyów, oni by tak... Tato, przepraszam! A ja tak, nie, nie wybaczam ci tego i tak... Jak ja bym chciał, żeby ktoś się we mnie spuścił. Kopacz to ja zaraz będę dzieci, przysięgam. Ale bym chciał się spuścić w kogoś. Czekam z gołym chujem w łóżku.
Ale jaja!
Jaja to teraz właśnie wiesz co?
Czekaj, co?
Jajeczko. Jąderka.
Wciskam sobie klocki pod napleta. Nie mogę teraz umrzeć. Nie mogę teraz umrzeć!
Muszę wstać! Muszę walczyć! Teraz! Zaraz! Wylewa na mnie Oswald!
Jak dobrze, że ja mam jeszcze pakiet próbny na lubienie dzieci.
Pakiet prób na lubienie dzieci, what do you mean?
Chciałem pójść na koncert Ice Spice.
Czemu Ice Spice?
Kocham Ice Spice, nie? Ice Spice, ja nie mogę. You think you're the shit, bitch? You're not even the fuck. Ja pakuję walizę. Asie, Kasie, Bazie i
Co, kogo, co?
Box! Stop! Baczność!
Box stopa.
Box stopa? Pychota. Box stopa? Pychota. Ale to jest wielka cnota. Chyba zaraz zjem bigosa. Eee.
No gdzie jest ten walony meteor? Nienawidzę tego Fortnite.
Odwracam swoją dwubiegunowość. Hello everyone. How are you? Why, thank you.
Oh my
Oh my god! Jeżeli to nie był Wumpus, bo Wumpus dosłownie wychodził z elektryka. Dla mnie to wychodzi, że to jest chmurem, dzięki.
Wysłuchaj mnie.
Shadow, ty mówiłeś, że jesteś w laboratorium.
Byłem w laboratorium, no.
Aktualnie nie ma w laboratorium.
Teraz nie, ponieważ jestem w walonym lobby z wami.
Ale no, debilu.
Chcesz wiedzieć, dlaczego ja byłem przez chwilę AFK? Proszę bardzo, rolka pistacjowa.
Czemu ty mu backshoty robisz znowu?
Dołączam się.
Najważniejsze jest w trójkącie to, żeby nie dotykać kutasa kolegi, tak?
Jak to? To jest właśnie najważniejsze. Albion Online to sandbox MMORPG. No jest ciężko, spać mi się chce. Cały dzień, poszłam spać o 23, wstałam o 11, pojechałem do miasta załatwić coś z banku, coś porobiłam i kupiłam chomika. Nawet nie wiem dlaczego.
Dobra, przepisuję pełną copy-pastę Adama Wieleckiego, żeby się jej nauczyć w pełni.
Przepraszam, czy można powtórzyć jeszcze raz?
Pan jest robotem.
Co powiecie?
Pan jest robotem.
Może pan łącznie... Nie, to ja zadam panu kilka pytań, dobrze?
Nie.
Rozumiem, że to pan jest osobą decyzyjną.
Jestem robotem. Ja jestem robotem.
Nie, proszę pana. Rozumiem, że to pan jest osobą decyzyjną.
Jestem.
A czy są jeszcze jakieś inne osoby decyzyjne?
Robotem. Jestem robotem.
Nie, nie jestem robotem. Mogę tak brzmieć, ponieważ kilka godzin dziennie pracuję jako konsultant.
Żart? Nie, nie jestem robotem,
Dobrze, a mogę zapytać, czym pokryty jest dach?
Robotem.
Ale wyobraźcie sobie, że ktoś się k***a faktycznie da. Jak to wygląda? Bracia mu przysyłają panele fotowoltaiczne?
Tak, człowieku w paczce, człowieku z Ikei, nie? Człowieku biorę, człowieku paczkę taką, człowieku 4x4, nie? Człowieku tam panele wpieprzają, nie?
Generalnie prąd ci zapalają, rozumiesz?
Generalnie człowieku cię biją po prostu, nie? Człowieku w pięciu.
Panelami k***a cię napierają.
Przyjeżdżają człowieku w koszulce UPC.
K***a w kostiumach, panelach fotowoltaicznych, ja p***dolę.
Pan jest robotem. Nie.
Och, Robin, zrobię ci coś specjalnego, tylko dla ciebie. Zrobię to bardzo smacznie oraz bardzo fajnie. Moje specjalnie <laughs> milkshake'i.
Mam bardzo dużo i to dużo i to dużo protein. Jakie proteiny? Najlepsze. Najlepszość pochodzi z mojego ciała. O, masz na myśli sperm. I masz to. Będę pewny, że dam ci te wszystkie proteiny dzisiaj wieczorem. Więc może będziemy mogli mieć zabawę przez całą noc. Tylko ty i ja, mój femboy zmiażdżyciel.
Szczerze, smash.
No smash. It's nice to meet you, I'm femboy crusher. Mm-hmm. What the hell? Wow, ale podskoczył.
Nie, dobra, nie zrobię tego żartu.
Wiesz, gdzie, <laughs> wiesz, o czym on mi może skoczyć. Będzie jakiś freaky stuff? Będzie jakiś freaky stuff? Whimpering! O nie, o nie. Is he crying?
Nie.
Nie, myślę, że coś innego.
Podoba mi się, jak to wygląda. Mówi do ciebie, hej, femboy crusher, potem tak patujesz po głowie z całej siły. Jaki słodziak. Chciałbyś takiego, co?
No, ale ja bym. To kolega nam już upadł powoli. I co, obudzimy się nad nim?
Ej, coś się dzieje.
Dobra, Shador. No ty bo bus, no jaki debil. Widzę, no chyba się w nim zabujałem. Pokaż, co tam masz.
Masz, kręcić mnie swym ciałem.
Jedzie baba na rowerze, jedzie poprzek drogi. No się nie przyjdzie, że coś złego robi. Robi, bobi, bobi, robi, bobi, bobi.
Nie oglądaj wcale streama. Otwórz nawias, obejrz go ze mną. No wyjdźcie ze mnie, Jezus
To byłeś ty.
Czemu? <laughs> Nie, chętnie wejdę.
Maria.
Czemu to jest tyle gej?
Baba na rowerze, to poważna sprawa, do tego babę trzeba uważać.
Nie wiem, kogo Trzeba uważać, baba na rowerze, poważna sprawa, baba na rowerze.
A to jest.
Ale jesteś nobasem, ale nobas, ale nobas.
No wszystko wina, jak babi Wojtek, zostaw mnie, no ty debilu!
Mamy ją, kurde. Cicho, chodź.
Nigdzie nie idę.
Tam, jaki znowu zmyło kram. Kiedy szliśmy przez Pacific Way, hej, Ralgo, zwiał nam pokładem skrzynki pełne śledzia i sardynki. Taki był cholerny sztorm. W momencie. Stoi tam przed drzwiami. Nie przed tymi do checkpointa, ale przed tymi do heavy. Ja to wiem.
Trzeba sprawdzić.
Dobra.
Nie stoi, nie stoi, spoiler.
Ale stoi za tamtymi drzwiami, o to mi chodzi, zobacz.
A, czekaj. Ale musisz, ale musisz, ale... Zaraz wstanę, zatańczę Gangnam Style i usiądę.
I co będziesz robił?
Dzieci, nie mam pojęcia. No, ale pójdź za siebie.
Dzięki. Niech mi to zamkniesz.
<laughs>
Cześć, możemy porozmawiać? Nie, nie możemy. <laughs> Elo?
Ej, bo ty...
Hot.
A. E, debil. Kurde. O, S, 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 S. Ale łatwo, ale łatwo.
Nie!
Łatwo, łatwo.
Oszukiwałeś!
A, nie zdążyłem zatwerkować, jak chciałem.
O kurde, ale detaliczne. Nie, ja je układam pierwsze. Sorry, musiałam je ułożyć. Neuron activated. Czekaj, wącham, wącham.
Nie dotykaj stóp. Przestań, nie lizać. Czemu to jest tyle stóp?
No słuchaj, oni wiedzą, co marketing potrzebuje, tak? Mi się na przykład bardzo podoba. Myślałam, że stopy liżę. To bardzo ciekawy sposób odpoczynku.
Nie,
I mean, robię to sam.
Że to
Będzie kotek? Kotek! Mogę nie mieć autyzmu.
Nie no, bo słuchaj, rozrywki potem, tak? Najpierw nie będzie. Znowu nie ma stóp.
Uj.
Tak relaksuję się w domu, jakby, nie wiem, pograj w Ligę Legend, a nie wiem.
Po co ci mężczyźni? Graj w League of Legends. Całkiem potężnego miał ognika.
Nie mogę się ruszyć pomocy. O kurwa, bo jakiś... Jezu, jak wyłączyć czat? Dajcie mi
No możesz to wziąć, no błagam cię.
Nie mogę, ucieka ode mnie. A, nie!
Nienawidzę rasistów.
Nie!
Ty tak unikasz, naucz się.
O!
O, patrz, twoi bracia. Ale jesteś frajer. Ale ja też jestem frajerem, nie?
Ale jesteś frajerem.
Ale jesteśmy najgorsi, nie no. Weź to, o. O. O.
Tak zwane skinny jeans.
Ale no właśnie. A to jest strasznie łatwy boss.
<laughs> Ale dobrze, kurwa. Jeszcze moje to i jego jeszcze.
Szczera opinia. Kolejne decyzje. Jakbyście mieli wybór być w NASA, szansę być w NASA, a być mikrofalą. Co byście wybrali?
Imo robienie, kręcenie talerzy jest bardzo fajne.
Nie wiem, tosterem idę i let's go.
Ale to jest debuff, człowieku, zwłaszcza to była jak powiedzieć najgorszą decyzję, nie? Brat właśnie nie wie, co mogę powiedzieć. Wyobraź sobie, że jesteś tosterem i po prostu cię ludzie wkładają cały czas rzeczy, nie? Taki cringe. <laughs> Ludzie cię gwałcą na miejscu, nie?
To nie jest debuff, to jest plus.
Ja często się bawię z tosterem, wkładając go na kutasa. <laughs> Kobieta, ja przez całą grę mówię decyzję, decyzję i wkładaniu chuja do mikrofali. To jest coś, co to mogę do nie mówić. Ale jakbyście mieli decyzję, decyzję.
Jezu święty.
Wolałbyś być z gotyckim femboyem, czy z Hello Kitty femboyem?
Uuu, decyzje, decyzje. Ale teraz nadchodzi plot twist. Gotycki femboy to twoja siostra. <laughs> Decyzje, decyzje. Ale szczerze, jakbyście mieli być z gotyckim Freddym, czy być z Hello Kitty Foxym?
For fuck's sake.
No szczera opinia.
Ojej.
To jest ciężkie,
Nie, bo właśnie wypowiedziałeś największych moich dwóch cruszy.
Prosty wybór. Możesz Foxy'ego, ale on nie ma stóp i nie może zrobić ci foot joba. Bierzesz czy nie?
No ale...
No właśnie.
Ja chyba nie chcę tutaj być.
Ja mam zbyt dobry humor dzisiaj, przepraszam wszystkich, których uraziłem. Przepraszam każdą mniejszość etniczną, oprócz Żydów. Ich tak akurat jeba.
Patrz co zrobimy, patrz co zrobimy. No kurwo jeb...
<laughs> Co mi zrobisz, jak ci zrobię coś ciekawego?
Ty mi powiedz.
Kurwa.
<laughs> Jaki debil. Ja sobie siedzę na górze, nie? Jem kimchi.
Kimchari.
Kimchabin, kimchab, co to jest kimchab?
Kimczaki. Jak masz tego, jak te ciastka, nie? Ty je rozwalisz, to cię ten. To każą ci loda robić po prostu.
Tak, Tak.
O, zabicie? Dobry chłopiec.
What the hell, what
Ej, biją mnie, kurwa! Chomik mnie bije, chomik! Chomik mnie bije, kurwa! No mnie zabili, no ale ja zabiłem 5 uczestników, więc od cwela. Że Gabi, chodzi, kurwa, wybuchaj ich, wybuchaj ich, Gabi! Gwałt, gwałt, pomyśl o gwałcie! No pokaż im. Pokaż im jaja! Pokaż im jaja!
Dobra, a ty byś chciała przestać dotykać dużych białych mężczyzn?
Nie lubię białych.
Dużych, umieśnionych Femboy?
Nie lubię mężczyzn. Nie rozmawiaj ze mną.
A kobiety? Emogotka ci przyszła i powiedziała, no cześć kociaku.
<laughs> Kurde, tak do mnie. Come on, come on, strzelajcie. Pięknie, pięknie.
Co ty mówisz?
Dobrze robicie, tak dalej róbcie, proszę.
Normalnie zaraz włączę mikrofon i tak będę mówić. No nie ma tam już nikogo! O kurde.
O, nie ma, ej, nie ma tam nikogo, guys, nie ma tam nikogo, guys.
Kręcamy.
Uwaga, stawia opór, koń stawia opór, uwaga.
Snaj, Marcin, snaj.
Czy ty właśnie powiedziałeś Slay Marcin?
To on powiedział, to on powiedział. Czekaj, czekaj, war. War.
Ty łańcuch.
Pierdolę, co to było? Kurwa mać, jaki kurczak, co to jest, idę stąd.
Czak. Co?
I co, kurwa, klepać się chcesz? Nie ma przechodzenia, pokazuj się już.
<laughs> Co mu robić? Co mu robić?
O!
O, na górze.
Znowu obspermione, kurwa. Nie wiem, jak muszę się ruchać i jeszcze rzucać spermę na sufit. Nie rozumiem tego.
Kurde, to nie musiał być w takim razie.
Story time. Jakiś gościu ostatnio przyszedł do mnie na Orlen i ja sobie taki, wiesz, o się no, to była jakaś czwarta w nocy już, nie? I on to się siedzi i patrzy w hot dogi i mówi, że nie są żadne gotowe. On mówi, a dobrze, tylko tak patrzę, nie chciałem i tak brać. Ja mówię, a no dobrze. I on mi bierze ten, bierze kurwa, pierwszą rzecz, ja mówię, wyciąga rękę, mówię, oho, kurwa wiem, kurwa, gdzie idzie ręka. No i wziął gumki, no i tam mu skanuję, mówi, że tam jeszcze, a alkohol jeszcze będzie, tam jakieś wino czerwone, wziął półsłodkie chyba, wziął sobie tam, no nie? I co? A, i on się tak patrzy na mnie i mówi, no, to miłego wieczoru. Mówię, również miłego wieczoru. Mówi, o, będzie bardzo miły dzisiaj. Ja mówię, kurwa, człowieku.
Nie, no błagam cię, błagam. Zaraz ja tak samo myślę, nie? Jakby ach, coś pośpia. A Binczy.
Boże, myszka Miki, zgadzam się z tobą w 100%. Szczerze, najlepiej wydane 6,50 w moim całym życiu.
Włącz jumpscary, jumpscary włącz, ej.
Jezus!
Jak się czujesz?
Sam weź, co to kurwa? Ja pierdolę! Jesteś kurwa normalna jesteś jakaś?
To spójrz.
Chuj, idę, idę, ja pierdolę!
On się ruszył, czy...
Ja pierdolę! O ja ty piso mała, pierdalaj stąd! Puść mnie, ty kurwa mała! Nie no kurwa, co ja mam zrobić? Nie, ja się boję. Nie, ja nie idę. Nie, ja nie idę. Kurwa, pizda mi zaraz wybuchnie, przysięgam.
No.
Bu, find the optional jumpscare, ale kurwa, jesteście zabawni, no haha.
<laughs> No mnie to robiło.
Haha. Śmieszne. Jak to nie head job. Blow job. Aż mnie nażyga zbiera, przysięgam, zbiera mnie nażyga i mam ciary na plecach, no ja nie wytrzymam zaraz.
<laughs>
Jara się! Bądźcie kurwy głupie, chuj wam do O Jezus, to ja.
Ciekawe, czy to jest w ogóle możliwość gadania, czy wykrywa twój mikrofon, czy nie.
Hello, how, VC, VC, voice chat?
Dobra, weźcie kurwa, nie wiem, wszyscy się kys. I od początku wyglądacie kurwa jak jakieś... Co to kurwa jest? Willy Wonka, co to jest? No jak to jest Skibidi Toilety wyglądają.
Ta gra jest taka rasistowska.
Dla ciebie tak, bo jesteś
Jak to Gabi poobracała, kurwa, nie?
Ja po prostu autyzm tak zwaliłem w tej rundzie, szczerze. Tak walę.
Przestańcie walić, Jezus Maria.
No co za gra rozjebana, on god. Ty, opuściłem się I'm about to blow, nie. Teraz dostanę bombę. Paczkomat czeka. Zmiana, skibidi zmiana. Ja aktualnie zjebałem. I to tak w chuj, także możecie mnie zabić już. Ja już sam najchętniej bym się Nienawidzę czarnych bloków.
Co ty mówisz? Ten mnie zaatakował, właśnie będzie miał
Nie, błagam, błagam. Nie,
Będziesz miał przegraną aortę w tym momencie, nie?
Ja nie chcę twojej aury poczuć. Ale kuźwa analiza, nie? Tym Ralgo.
To szkoda, że już nie ma czarnych bloków.
No, fajnie by było. Do mógł je niszczyć.
Przegrałam na upośledzenie, bo to
Weź, bo nie mogę się kupić, nie! Nie, nie. Guys, nie skupiajcie się tak, to nie jest tak poważne.
No to przegrałem. Czyki, czyki, czu.
Nigi, nigi, niuła.
Możesz naciść? Możesz naciść? Nic nie masz, nic nie masz.
Czekaj, babcia tu jest, patrz. Tu. Chodzę od rana, w uśmiechu ubrana, taki mam luz. Weźmiemy we dwójkę, czekaj, czekaj, to jest drogie, no. 1700, oj, 1500 to takie gówno małe? Jeł.
To jest całe 7 minut w niebie?
Tak? Jezu, co ty do mnie mówisz? No przesuń się, kurwa.
Nie mogę bardziej. Tak, no ale...
Ta, przypierdol mi jeszcze, nie kurwa mocniej może. To weź zaklejno, zaklejno, zaklejno.
No dobra, łapię za jaja.
Ja spokojnie, dam radę, dziadek to nie jest problem.
Poniosę, dobra. O!
A ci zaraz zapierdolę w mordę. No? A i co teraz? I co? Ej, jest to! O kurwa.
No daj to, no na pewno, oj, widziałem to, oj, jak ja to widziałem, nie?
No ała! No ała, ała!
Pomocy!
Pomocy, pomocy!
Uduszę się zaraz.
Okej, Nie.
Łapię cię za kostki, I czaszkę ci o ten głaz, rozumiesz? Łapię go za kostki i rozwalam mu czaszkę jak kokosa o ten kamień.
No, jestem cudownie obok ciebie.
Tak, naprawdę? Ale coś za mną.
Dobra. Unosi się mgła. Mgła nadchodzi, skórka schodzi, powaga na czacie. Ała. No ty śmie... No i tak tego teraz nie odzyskasz. Wiedziałem. Wiedziałem!
Jest! To się, że nie jesteś czarny.
Nie. Mój ex dziwka, jebać tipa.
Realna informacja. Tak wygląda kolonia specjalna, czy mi się tylko wydaje?
Znowu są w szoku. Wchodzę ja, moja dupa i
O, ty śmieciu, nie ma opcji. Nie, mam go, mam go!
Pies cię jebał.
Nic. No i koniec, nie, jestem skończony, nie żyję. Co wy tam? Oj, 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 oj.
Ja chuj wszystkim w dupę, ta gra jebana.
Ale makiata i ja nie mogę, pójść na to.
Smack my ass like a drum.
Na zdrowie. Ale nie aż tak. Co myślisz tym kolegą?
Dobra, tego zniszczył, ale...
Dobrze, nie. Ej, wszyscy się zepchali.
Patyk broken, Patyk, pcham to ja ci mam.
Jest już ciemno, ale wszystko jedno. Ta gra to jest taki solo run, ta gra to jest taki solo run, nie wytrzymam. Nie mam jak przejść tam jak coś na razie.
Ale go trochę ścierałem, nie, ale jestem... No weź tam, no weź tam, no ping-pong, kurde.
Co to kurwa? Pilnuję, ej,
Michał pod jaksy już. Bardzo zły piesek, Michał.
Co?
Nic, walony Fortnite, nie?
Czemu walisz to Fortnite'a? Ludzkie, ludzkie.
Unlucky to będziesz ty, jak cię spotkam, bo cię pocałuję.
Ej, yo.
Krzycz, Michał, Michał krzyknij, Michał krzyknij głośno.
No daj mi wejść, daj mi wejść!
<laughs> Jak ci mam dać Ale ja... Szczerze, ja patrzę na tą walkę po prostu, nie?
Gold, gold, gold.
O, sam się wysadził debil, sam się debil wysadził. O, to jest... <laughs> Uwaga, jeden na zielonych, Michał, pomóż.
Dobra, idę, daj mi, potrzymaj mi piwo.
Trzymam ci jaja, to teraz.
Nie, nie mam za bardzo to osłonę. Mój nos robi tak, że jak robi mój nos? Nie, robi w ułamku sekund.
Dawaj, dawaj, dawaj się nazwij Crazy Ostrożnie obracam list w dłoniach.
Byliśmy na...
Wykła koperta.
Moje serce, moja dupa.
Moja dupa, twoje serce.
Moja dupa, twoje dłonie.
A ja myjesz dupę i ręce? No bo czemu myjesz dupę i ręki?
<laughs> Czekaj, dupę i ręki.
Kogo? Kto to jest i ręka?
Kim jest dupa, kim jest ręka?
A czekaj, bo to jest inny głos, czekaj.
Uniwersytet Sztuk Magicznych ma przyjemność...
Co to za gej? Zesty, bro, zesty!
Do zobaczenia w nadchodzącym roku akademickim.
Ale slejujesz, omg.
Bezpieczeństwo! Co to jest?
Security!
Okej, no to ten momencik.
Osram gacie.
Męczył nam poplamione pamiętne kartki, jak coś od spermy.
Czemu to jest Harry Potter, tylko że jest porno?
To właśnie jakiś taki Harry Potter, ale z haremowy, nie?
Harry Potter.
Stary, ja mogę ci nasikać na twarz. Spodoba ci się to? Morgan Freeman?
Wypada się przedstawić. Kurwa, Morgan Benjamin? Ale co ty do mnie pierdolisz? Wzajemnie. Idziemy?
Nie.
Masz jakieś pytania?
Jak cię dotknąć? Ej, jestem pewny, że główny bohater nosi koszulkę z wilkiem, nie? W pełni księżyca.
Dobra,
Śpiewa codziennie Baby I'm praying on you tonight.
A wiecie co?
Hunt you down
Ej, wiecie co? Chyba se kupię wilcze gacie, nie?
Coś alergię. Na spermę. Zwierzęta w klatce, część pierwsza. Wilcza natura.
<laughs> Wilcza natura.
Żelek jest super, czasami tok mnie wkur...
To jest szczerze najmilsze, co mi ostatnio powiedziałaś.
Ty powinieneś mieć szacunek do kobiet tym żelkiem.
Ja mam szacunek do kobiet. Weź mi pomóż.
Bitwa freestyle'owa?
No.
Mi jak Tamagotchi, Drzwi w domu.
O mój Boże, ale ty jesteś taka o, przez mi bułkę.
O kurde, dobra, nie, w tym momencie przesadziłaś, nie?
Po co ktoś miałby rzucać zaklęcia na zupę?
Na dupę.
Na twoją chyba, co?
Nikt tego nie wie. Aż tak lubisz automaty?
Aż tak lubisz automaty, tak, tak, tak!
Tak, lubię gamblować, tak, jestem gamblerem!
Real. Moje zaimki to all in.
Wiesz, Oliwier.
Femboy Futa House.
Czy jest mi poda, bingo?
O mój Boże.
Na co się denerwujesz? Loki piątka.
Nie, tylko nie Bruno Piąska, uspokój się.
Loki piątka, to taka lepa potężna, nie? Po prostu.
Brawo.
Gdzie jest nasz akademik?
Dawaj, poka dupę. Otworzył drzwi.
Czemu ktoś się dotyka pod dupie?
Nie wiem, no to może przestań, bro. Ja jestem nią?
Dosłownie.
Ja jestem nią?
On to jest żelek, to jest żelek, To jest żelek, żelek.
Tak, to jest dosłownie żelek, żelek jesteś nią fuj, no.
W takim razie nie będziemy się często widywać.
Nie, mniej zesti żelka, nie, tylko nie to, tylko nie, <laughs> tylko nie to.
Nie, mamusiu.
Mamusiu!
Czemu jest kam na krześle?
Ja nie chcę tego sprzątać.
Ja.
Ja to zrobić chcę tak.
Tak właśnie zasnąłem.
A to teraz tak, budźcie femboy. What the hell, what the hell, what the hell? Gabi skipuj, Gabi skip.
Lucjan usiadł na mnie.
Jeszcze dwóch gejów to czyta, to jest jakiś śmieszny żart. Cisnął mocniej mojego bing bonga.
Cisnął mojego Bum bamba.